Telewizja C D F ustosunkowała się do protestu prezesa Polskiej Telewizji w sprawie głośnego już filmu Nasze matki, nasi synowie. Przypomnę, ten film przedstawia jeden z epizodów e, ucieczki niemieckiego Żyda, który trafi do oddziału A K, który przedstawiony jest jako antysemicka banda. E, C D F wyraża ubolewanie, że takie wrażenie powstało i polskie media bardzo często powtarzają to, co tworzy wrażenie, jakby C D F przyznał się do winy. Jeśli wczytać się jednak dokładnie w to oświadczenie, to jest jasne, że C D F owszem wyraża ubolewanie, ale nadal uważa, że zrobiło film obiektywny i nie bardzo rozumie, o co chodzi polskiej stronie. C D F ułatwia sobie sprawę, ponieważ odrzuca zarzut, że film relatywizuje zbrodnie niemieckie i umniejsza zbrodnie żołnierzy Wehrmachtu. I rzeczywiście tak jest. To, co jest punktem sporu, to nie to, że ten film pokazuje Niemców jako mniej strasznych niż byli w rzeczywistości, tylko to, że pokazuje, że owi Niemcy działający w Polsce mieli na swoim terenie także mniejszych, mniej zbornych, mniej aktywnych, mniej groźnych, ale równie nienawidzących Żydów, pomocników w postaci Armii Krajowej. I to jest ta linia sporu i tego C D F ciągle nie rozumie i ciągle to pozostaje kwestią sporu. Myślę, że mm, cały spór pokazuje, jak bardzo zmieniło się spostrzeganie e, okupacji niemieckiej w Polsce, w Niemczech i jak bardzo pod hasłem Holokaustu tworzy się taką analogię, której ja stworzyłem metaforę. Niemcy nie zaprzeczają, że byli wilkami, którzy atakują żydowskie owce, tylko wskazują, że na tym terenie, w cudzysłowie łowieckim, funkcjonowały także hieny i była to Armia Krajowa. O to chodzi w tym sporze i tego C D F nie rozumie lub nie chce rozumieć.